Siema, witam w kolejnej galerii przedmiotów, w której tak samo jak w zeszłym roku przedstawimy wam gadżety, które będziecie mogli wylicytować podczas trwania tegorocznego finału. Ja jestem Łukasz Gadżet i nie przedłużajmy, lecimy z pierwszym przedmiotem. W kinie licytację zawsze zaczynamy od paru drobiazgów, więc tutaj tak samo zaczniemy od paru małych gadżetów. Brelok w motywie gitara, <laughs> wośpowe serduszko na lodówkę w formie magnesu oraz smyczka z tegorocznego finału. Sylwia Grzeszczak mówiła, cieszmy się.
Z małych rzeczy.
Czas płynie nieubłagalnie szybko. Dzień za dniem przemija, a tobie obowiązków nie ubywa. Mam coś, co ci pomoże. Kalendarze w różnej formie. Książkowe i takie na ścianę na pewno pomogą ci to wszystko ogarnąć. Przemek, startuj looper. Ej, raz, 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 raz. Czegoś ewidentnie nie ma koło twojego łóżka. Sprawdź, czy to czasem nie jest poduszka. Każdy ubiera się tak samo. Dookoła pełno drillowców w tych flisach albo opiumowców w podartych bluzach. A ty potrzebujesz czegoś świeżego? Najnowsza kolekcja brandu WOŚP ci w tym pomoże. Przyszykuj się na finałowy drop i powiń sobie takiego tisa. Świeży tisik to podstawa każdego dobrego fitu. Boże, jaki ja jestem głodny. Te nagrania trwają wieki. Zjadłbym sobie coś.
Pizza! Pizza!
Co? Pizza? A nie. To zegar. No, ale takiego zegara to ja jeszcze nie widziałem. Niebanalne materiały. Wspaniałe podejście do szkła, można powiedzieć, że to małe dzieło sztuki. I czas też pokazuje. Być może na wcześniejszych finałach udało ci się wylicytować body dla twojego dziecka. Złożyła się na nie cała rodzina na przykład, ale jak każdy wie, dzieci nieubłagalnie szybko rosną. Ale spokojnie, mam coś idealnego dla ciebie i taka koszuleczka to będzie idealny prezent dla twojej pociechy.
Mamy dla Państwa specjalnego gościa, który przedstawi się sam. Cześć, jestem Superlalka i, i w sumie nie mam imienia i potrzebowałabym, żeby mnie ktoś wylicytował yy, i nadał mi imię, bo, bo, bo mnie tu w sztabie w kartonie trzymają.
Nie trzymamy jej w kartonie.
Choć apteczka nie jest obowiązkowa w samochodzie, należy pamiętać, że zawsze warto ją posiadać. Może ona pomóc w udzieleniu niezbędnej pomocy ofiarom wypadku, a wtedy każda sekunda się liczy. Także ja nic nie sugeruję, ale w tym roku mamy znowu dwie i można licytować. Stary, jak przedstawić flagę?
Weź tylko kija i pomachaj.
Super flaga. Zawsze chciałem taką mieć. <laughs> Byłeś kiedyś nad polskim morzem? Poczekaj, ja ci coś pokażę. Przysięgam, wczoraj się kąpałem. Z tymi ręcznikami się nie da żyć. Ale mam, mam pewne rozwiązanie. Ten ręcznik wośpowy, który możesz wylicytować. Cienki, szybko schnący. Wszędzie się wmieści. No i proszę Państwa, jak się pięknie prezentuje. Wylicytuj.